Nie mam pojęcia, kiedy to zleciało, ale robimy pierwszy unboxing kalendarza adwentowego. Nigdy nie miałam kalendarza z Douglasa, więc jestem bardzo podekscytowana. Tutaj w ogóle mamy taką kokardeczkę. Pierwsze otwarcie. Naprawdę mam nadzieję, że te kosmetyki w środku się nie wysypały i że to wszystko żyje. A, to wygląda bardzo ładnie. Trochę Was odsunęłam, bo szukamy jedyneczki, a jak widzicie, kalendarz jest spory. Dobra, jedyneczkę mamy tutaj. Produkt wydaje się w miarę duży. O, coś z Maka, coś z Maka, jeszcze nie patrzę dokładnie, co to jest. I to jest nasz pierwszy produkt. Ja mam z Maka podkład, który uwielbiam, więc bardzo się cieszę na kolejną rzecz, bo w sumie mam tylko podkład, nic innego nie posiadam, nic innego nie testowałam. Widzę, że jest to coś do ust. Okej, to jest chyba taki zwykły balsamik do ust. Zobaczmy, jak pachnie. Nie. Nie wierzę. Ej, nie wiem, czy kojarzycie, ale były kiedyś takie balsamy. Ja je uwielbiałam, jak byłam dzieckiem. One kosztowały tak mało i kochałam ich zapach. Po prostu ja je kupowałam dla zapachu. To były moje ulubione balsamy. I to pachnie identycznie. Wstawię wam tu gdzieś zdjęcie, ale to pachnie tak identycznie. O, kocham, kocham! Jestem naprawdę z tego zadowolona i cieszę się, że już zaczynamy te vlogmasy, codzienne otwieranie kalendarzy i zapraszam Was na mojego YouTube'a, bo już dzisiaj o piętnastej trzydzieści wpada pierwszy vlogmas na moim kanale. I widzimy się jutro w kolejnym unboxingu.